Witam Państwa. W dniu wczorajszym oraz dziś w nocy poznaliśmy dwie decyzje banków centralnych w sprawie stóp procentowych. Obie okazały się mm, względnie zgodne z oczekiwaniami rynku. Po pierwsze, F E D w dniu wczorajszym obniżył stopy procentowe o pięćdziesiąt punktów bazowych, nieco zaskakując rynek, który dyskontował obniżkę o dwadzieścia pięć punktów bazowych. Dziś w nocy Bank Japonii zadecydował o braku zmian stóp procentowych w tym kraju, co oczywiście było również zgodne z oczekiwaniami. Wczorajsza obniżka stóp procentowych w U S A natchnęła inwestorów optymizmem, co od razu uwidoczniło się po zachowaniu cen akcji na światowych rynkach. Indeks, główny indeks giełdy nowojorskiej podskoczyły wczoraj o dwa i pół do dwa i dziewięć dziesiątych procent. W nocy wzrosty te były kontynuowane również na giełdach azjatyckich, gdzie Nikkei dwieście dwadzieścia pięć podskoczył niemal trzy i siedem dziesiątych procent, a także dziś rano, gdyż wszystkie europejskie parkiety znacząco, znajdują się znacząco powyżej poziomu wczorajszego zamknięcia. Większa skala obniżki stóp procentowych w U S A musiała oczywiście wpłynąć negatywnie na wartość dolara. Zobaczyliśmy kolejną falę wzrostów kursu euro U S D, który w dniu wczorajszym podskoczył do poziomu w okolice jeden trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt, a dziś znajduje się lekko poniżej, gdyż w okolicach jeden trzydzieści dziewięć siedemdziesiąt, co stwarza realną szansę na atak tego kursu na poziomy jeden czterdzieści i wyższe. Mm. Takie zachowanie euro-dolara i powrót optymizmu do inwestorów zwiększają apetyt, zwiększają ich apetyt na ryzyko, co sprzyja również zachowa-, zachowaniu się walut krajów wschodzących, dzięki czemu kursy złotego spadły odpowiednio w okolice trzy siedemdziesiąt sześć w, w przypadku euro P L N oraz poniżej dwóch sześćdziesięciu dziewięciu w przypadku U S D P L N. W dniu dzisiejszym przewidujemy lekką stabilizację na rynku euro-dolara, choć nie wykluczamy również możliwości kolejnej próby ataku na poziomie jeden czterdzieści. Jeśli chodzi o dane makro, najważniejszą informacją będzie niewątpliwie inflacja C P I z U S A, którą poznamy o godzinie czternastej trzydzieści, gdyż w jej, w jej świetle będziemy oceniać wczorajszą decyzję F E D, który pomimo istniejącego ryzyka nadmiernego wzrostu presji inflacyjnej zdecydował się w dniu wczorajszym interweniować, aby zapobiec negatywnym skutkom kryzysu na rynku kredytów hipotecznych i zawirowaniu na rynku, na rynku, światowych rynkach finansowych, które mogą odbić się czkawką w realnej sferze gospodarki U S A. Ryzykując nadmierny wzrost inflacji Fed postanowił wesprzeć inwestorów i nieco uspokoić rynki obniżką stóp procentowych. Zobaczymy, najbliższe dane makroekonomiczne będą pokażą nam, czy ryzyko podjęte przez Fed nie było zbyt duże. No, najlepszą miarą tego będzie właśnie stabilność cen w U S A. Oprócz danych z U S, oprócz danych z U S A na temat inflacji poznamy również dzisiaj dane z rynku nieruchomości na temat liczby nowych zezwoleń oraz rozpoczętych inwestycji budowlanych. Nie będą one miały jednak większego wpływu na zachowanie inwestorów, gdyż nie zmienią zbytnio obrazu mm, obecnej sy-, obecnego obrazu sytuacji. Poznamy dziś również dane z Polski. One raczej nie wpłyną na zachowanie inwestorów, gdyż rynek złotego w-, obecnie porusza się w ślad za rynkiem międzynarodowym. Niemniej jednak dość interesująco wyglądają dane na temat produkcji przemysłowej, a także inflacji P P I. Obie te publikacje poznamy o godzinie czternastej. Dziękuję bardzo za uwagę, życzę miłego dnia, do widzenia.